Edycję, a w tym roku gościć u nas będą zespoły z Grecji, z Hiszpanii, z Wysp Kanaryjskich, ze Słowenii i prawdopodobnie także nawet z Indii. Zespołów Hindusów jeszcze u nas nie było, a w tym roku będą. I dwa zespoły z Polski, poza naszym rodzimym zespołem Sokołowianie, będzie także fantastyczna grupa kierowana przez Jana Brodkę, a mówię tutaj o ziemi żywieckiej, czyli górale z Podbeskidzia do nas tutaj przyjeżdżają. Warto przyjść, szczególnie zapraszam Państwa na trzy przedsięwzięcia. Pierwsze będzie miało miejsce 10 września, we wtorek, koncert inauguracyjny. Tutaj dosłownie ostatnie kilka biletów już jest i wspaniały zespół Dikanda, zespół folkowy przyjedzie do nas. Piękny zespół, piękny koncert inauguracyjny. Gorąco Państwa zapraszam o godzinie 18. Potem, jak być może widzieliście na plakatach, zapraszamy Was serdecznie na warsztaty. Będzie można, drodzy Państwo, pouczyć się tańca, muzyki i hinduskiej, i greckiej, i hiszpańskiej, i słoweńskiej, więc jedyna, jedyna okazja w hali sportowej Zespołu Szkół nr 1. Tam otwarte warsztaty dla mieszkańców Sokołowa się będą odbywać. Gorąco Was na to zapraszam. Nie chodzi o to, żeby tam, wiecie, ktoś mówi, ja od baletu nie jestem, ja tutaj może... To będzie przede wszystkim zabawa i możliwość poznania kultury innych krajów. Gorąco Was zapraszam. No a potem, drodzy Państwo, wielki koncert galowy 14 września o godzinie 18 w sali widowiskowej. Też zupełnie za darmo, tylko trzeba odebrać sobie wejściówkę. Gorąco Państwa zapraszam na wspaniałe podsumowanie tegorocznych 18. Nadbużańskich Spotkań Folklorystycznych. A potem kolejne, kolejne, kolejne wydarzenia. I